Początku nie zapomnę, wprowadziłaś mnie do tego snu. Nauczyłem się miłości, przekonałem się, że świat jest mój. Kiedy wszystko się kręciło, ty światu powiedziałaś stój. Teraz oczy łzawią, jakbym czytał stary zwój. Ja może nie jestem święty, nie umywam sobie rąk, ale ciągle jestem młody, każdy może zrobić błąd. Chciałem się postarać, dać opaść każdej twojej masce. Ja jak aktor, ty reżyser, sama zakończyłaś tę relację. Twoi rodzice ograniczali, wszystko odrzucali chórem. Ja to zaakceptowałem, za tobą stawałem murem. Twój love language to był dotyk, nagle to uczucie znika. Mówisz tak, a bronisz dotknąć, czemu to mnie tak dotyka? Wiele razy cię wspierałem, gdy w ramionach mych płakałaś. Gdy zerwałaś, ja płakałem, ty z przyjaciółką się śmiałaś. Usuń zdjęcie tam, zablokuj, przecież stać cię na coś więcej. Mnie to wszystko rozdzierało, co ty nazwałaś kontentem? Przed wyjazdem wszystko dobrze, ty mi mówisz, że mnie kochasz. Nadszedł wyjazd, była zmiana w D M, ghostowany chłopak. To mi spędzało sens powiek, bo gdy pytam, co się stało, ty mi mówisz, że od dawna nam się już nie układało. Dalej nie wiem, co mam myśleć, wszystko to mnie zszokowało. Kim jest ta nowa osoba, chcę pamiętać tylko starą. Pogodziłem się z tą stratą, na progres mam planów mnóstwo, jednak mam jedno pytanie. Co czujesz, gdy patrzysz w lustro? Mówią o dojrzałym związku, powiedz, gdzie to wszystko poszło. Nagle chcą mieć czystą kartę, gdy wchodzą w dorosłość. Szukają w życiu ideału, nie chcą serc, które kochały. Nie widzą własnych błędów, to jest kurwa niedojrzały. Starali się, a te oczekiwały śniegu w lecie. Nie życzę, ale wróżę, przekonacie się o świecie. Nie zbliżaj się już do mnie, bo przeszłość jest jak blizny. Chociaż czasem ciut wyblaknie, to nie zniknie już nigdy. Kiedy cię poznałem w życiu, pozmieniało mi się wszystko. Wszystko mi się lśniło po rozstaniu, wszystko błysło. Czemu gdy się ubiegałem silnie miałaś wyjebane? Dopiero kiedy gadałem z inną, ty spojrzałaś na mnie. Ty nie chciałaś bratniej duszy, ty nie chciałaś mojej duszy. Ty szukałaś tylko kogoś, to problemy twe zagłuszy. Jak uznałaś w końcu, że spróbujesz dać mi szansę, powiedziałem, że cię kocham, ty spojrzałaś tylko na mnie. Chciałbym wtedy siebie spotkać i powiedzieć to na marne. Ona Cię nie kocha, tylko same jej koszmarnie. Ja wiem, że ci zależało w problemach, chciałeś być silny, ale tydzień po zerwaniu twoje miejsce zajął inny. Komplementy dostawałem o sobie od twojej mamy. Myślałem, że mnie lubiła, a jestem zablokowany. Brała udział w naszych sprzeczkach, ja nie chciałem w trójkącie tkwić. Chciałem tylko wszystkich szczęścia, niech Demeter da już korze żyć. Prawie tysiąc klatek do animacji narysowałem, a ty miałaś czelność mówić, że się nie starałem. Powodem były potrzeby, ja o twoich wciąż słuchałem. Rozmowa kończyła się, kiedy ja potrzebowałem. Wiele przepłakałem chwil, myśli chciały ciągle prześladować. Ja przeszedłem długą drogę, teraz jestem w stanie podziękować. Mam kilka wspaniałych wspomnień, więc gdy włosy pokryją szarości, będę wdzięczny, że mi pokazałaś najważniejsze. Chcieć najpierw swojej miłości. Mówią o dojrzałym związku, powiedz, gdzie to wszystko poszło. Chcą mieć czystą kartę, gdy wchodzą w dorosłość. Szukają w życiu ideału, nie chcą serc, które kochały. Nie widzą własnych błędów, to jest kurwa niedojrzały. Starali się, a te oczekiwały śniegu w lecie. Nie życzę, ale wróżę, przekonacie się o świecie. Nie zbliżaj się już do mnie, bo przeszłość jest jak blizny. Chociaż czasem ciut wyblaknie, to nie zniknie już nigdy.